A na tej fladze jest biel i czerwień. Czerwień to miłość, biel to serce, czyste serce.
Tak to są nasze barwy
czyste.
Każde państwo, i duże, i małe, jak zapewne wiecie, ma trzy symbole bardzo dobrze znane w świecie. Polacy nasze symbole bardzo dobrze znamy i teraz po kolei będziemy wszystkie wymieniali. Państwowy, godło Polski i ojczysta flaga, na niej skupi się w tym wierszu nasza cała uwaga.
Hymn narodowy to pieśń pełna powagi. Jej słowa od zawsze dodają Polakom odwagi. Bo Mazurek Dąbrowskiego żołnierze śpiewali, gdy walczyli o nasz kraj i wolność zdobywali. Gdy hymn państwowy śpiewamy, to swoją podstawą szacunek wyrażamy.
Kiedy obchodzimy narodowe święta, powiewa na wietrze flaga rozwinięta. Każde polskie dziecko doskonale ją zna, że flaga Polski dwa kolory ma.
Na dole kolor czerwony, a na górze biały. Te kolory nadzieję żołnierzom dawały. Kiedy w odległych czasach walczyły wojska o to, żeby wolna mogła być Polska.
Wie też każdy Polak, i duży, i mały, że naszym godłem jest orzeł biały. Skrzydła szeroko ma rozłożone na tle czerwonym w złotej koronie. Możemy zobaczyć ten symbol wszędzie, w przedszkolu, w szkole, w każdym urzędzie.
Prosimy o powstanie. Baczność.